It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable i dzisiaj, tak jak obiecałam, porobimy sobie zadanka. Jesteśmy właśnie w wiosce chyba Pięknego Ogona, jak mi się wydaje, jezioro Wise Withers, coś takiego. I mamy zadanie u Juniper. <clears throat> Witaj Paula, piękny dziś dzień, nieprawdaż? Niestety ja nie mogę się nim cieszyć, gdyż nękają mnie kłopoty. O, jakieś sekretne listy. Widziałaś może przypadkiem niebiesko-grzywego źrebaka, który uważa, że jest wiewiórką? Był taki malutki. Prych, no tak, mogłem się domyślić. No bo widzisz, w stadzie wojowników mam przyjaciela, do którego piszę listy. Stada nie powinny za bardzo się ze sobą kontaktować, ech. Ale ja i Rocco jesteśmy po prostu nierozłączni. Piszemy ze sobą potajemnie przy mocy wiewiórek, które szybko i dyskretnie doręczają naszą pocztę. Pomagają mi nawet pisać za pomocą szyfru. Pozostałe konie o niczym nie wiedzą. Ale niestety sprawy strasznie się skomplikowały, a wszystko przez tego wiewiórczego źrebaka, Ziggiego. Dowiedział się o naszych listach i zagroził, że mnie wyda. Powiedział, że dochowa tajemnicy pod jednym warunkiem. To on będzie doręczał naszą korespondencję. Jaki miałem wybór? Dałem Ziggiemu list i czekałem z niecierpliwością na odpowiedź. Rocco zwykle odpisuje od razu, ale teraz nie ma od niego żadnych wieści już cały dzień. Coś mi się wydaje, że list do niego nie dotarł, prych, żeby powierzyć rozmarzonemu mistykowi dostarczenie czegokolwiek na czas. Oho, ho, ho. Jesteś prawdziwym błogosławieństwem dla tego lasu, dziękuję. Powodzenia przy szukaniu Ziggiego. Pewnie znajdziesz go na drzewie albo przy stercie orzechów. Gdzie zniknął Ziggy? Ojej, zaginiony źrebak. Wiewióro źrebak. A to jest drzewo strażnika, jeju, ale to jest pięknie w ogóle. Ja się jeszcze się nie napatrzyłam. Naprawdę, jeszcze się nie napatrzyłam na to drzewo. Na to drzewo, Boże, na ten teren. Gdzie jest Ziggy?
Tu jest Ziggy. Jest Ziggy. Pisk, pisk. Ktoś mi tu ciągle pisze. Chwilę, muszę to wyciszyć, bo przecież szlak mnie trafi zaraz. Dobra. <clears throat> Wyciszyłam pisk, pisk. Dokładnie, ciągle próbuję im to wytłumaczyć, ale nie chcą mnie słuchać. Pisk. O, to Dark Force w stroju człowieka i Paula. Właśnie prowadziliśmy z wiewiórkami bardzo ważną rozmowę. Nie powinieneś teraz robić czegoś innego? Co? Pisk, list. Juniper chciał, żebym dostarczył ten list, korzystając z moich wiewiórczych supermocy. Tak, trochę zapomniałem. Nie szkodzi, pomogę. Tak, dziękuję. A więc mogę wrócić do naszego spotkania? Tak. Pip, jak już mówiłem, pisk, pisk. Okej. Źrebak na drzewie. Spoko. Ja chcę z nim zdjęcie. Źrebaczku. Chcę z tą zdjęcie. Albo może twoje zdjęcie bardziej. Ja się może ukryję. No i ten wiewiórek jest słodki. O. Dobra, mamy źrebaczka. Lecimy do zadanka, które jest tam. O nie, tam jest jakaś na górze. Tam trzeba jakoś wjechać specjalnie. A tamtędy wjadę? Nie. No nie. Jak ja mam tam wjechać? Halo. <clears throat> W ogóle przy tym filmie wczorajszym, który <laughs> wyszło na to, że był dzisiaj o 10. No ale to była masakra. Ja naprawdę bałam się o swój laptop, bo <laughs> aż mu wyjęłam podkładkę chłodzącą, bo przecież wszystko zaczęło się zacinać. Zwariował po prostu ten komputer od tego godzinnego filmu. No ale cóż. Nie spodziewałam się, że to będzie taka duża aktualizacja. No, że właśnie, że jeszcze dzisiaj robię te zadania, nie? Przecież jakbym miała to wczoraj wszystko nagrać, to nie wiem, czy byłoby to za ciekawe. Już nie mogłam po prostu przy montażu wysiedzieć. Ktoś mi ciągle przeszkadzał i tam było tyle cięć. Ktoś oglądaliście, widzieliście? Na pewno, ile tam było cięć. Straszne. No gdzie jest ten? Tam daleko. Aha, bo my jedziemy z listem do Rocco. Mhm. W porządku. No już dzisiaj trochę ludzi się tu zebrało, bo już mi się trochę zacina.
Ale nie jest źle. I też tam mam wjechać, bo ja nie ogarniam ogólnie jeszcze tego terenu. Tu? <clears throat> Na równiny galopu. Chyba tu. Naprawdę, ten teren mi się kojarzy z tych takich zgliszcz z Króla Lwa. Oj, tu jest jakieś zadanko jeszcze jedno. <clears throat> Rocco, Paula i Dark Force, wracacie ponownie sprawdzić swoją siłę? Nie, nie, nie. Aż prawie cię pokonała, zeskoczyła ze skały na bęben tak samo jak ty, ale się <laughs> przewróciła. Okej. Cóż, prawie się przewróciła, wylądowała na plecach. Dobrze, że bęben jest w miarę miękki, bo mogła się połamać. Tak czy siak, niezła jazda. Mam dla ciebie list. O, ryży cicho, list od Junipera. Czy znasz naszą tajemnicę? Trudno być tak daleko od Junipera, jesteśmy z różnych stad, więc nie możemy ze sobą rozmawiać poza spotkaniami. Niestety nasze listy muszą pozostać tajemnicą. Dobrze, że wiewiórki nam pomagają, prawda? Chwila, ty nie jesteś wiewiórką, dlaczego dostarczasz listy? Po prostu pomagam. Cóż, w takim razie dziękuję. Pomaganie innym jest niezwykle szlachetne. Nie da się tego porównać do żadnego ścigania czy grania na bębnach. A teraz przeczytam ten list. Ciekawe, co tam Juniper napisał. Ech. Płatek, odcisk łapki i kamyk. Uczę się sekretnego języka wiewiórek. Wiesz, co to oznacza? Tęsknię. Juniper uważa, że Rocco jest rewelacyjny. Może tęsknię. Tak, płatek to Juniper, odcisk łapki to dzieląca nas odległość, a ja jestem kamykiem. Świetne tłumaczenie. <laughs> Strzelałam. Sorry. Dziękuję za pomoc w dostarczeniu listu od Junipera. Paula, Dark Force, niech siła będzie z wami. I to co jest? Hej, Paula, dostarczy się... Aha, list. Aha. Okej. No to tu już mamy reputację. Oczywiście będziemy sobie to robić, po to, żeby sobie kupować te takie fajne ubranka. <clears throat> Fajny sprzęt. No i aż... Nie, nie zrobię tego. Rocco nie potrzebuje jakiegoś durnego amuletu. Dowiedz się o zagubionym amulecie przodków Ash. Nie mówisz poważnie, Ash. To właśnie amulet łączy nas z przodkami, co by o tobie pomyślał teraz stary Whisker Bloodhoof. Nie obchodzi mnie to. Proszę, proszę, dwunożna istota i jej ujeżdżony koń. Paula i Dark Force, jesteście w samą porę. Ja i Ash właśnie się wybieramy w niebezpieczną podróż do pradawnego Koloseum.
Nie, nie, nie chcę. Nic ci nie będzie, mieszkają tam tylko duchy wielu pokoleń naszych wojowniczych przodków. Paula, dasz radę pojechać do pradawnego Koloseum, prawda? Oczywiście. <laughs> Widzisz, aż jeśli człowiek się nie boi, to ty też nie masz żadnego powodu do strachu. Przygotuj się, bo jedziemy na skaliste tereny. A co to jest to Koloseum? Jęk, to my ciebie w to wpakowaliśmy, Paula. Spotykamy się w pradawnym Koloseum. Znasz to miejsce. Duża, pokryta pyłem równina otoczona kłami. Nie zgub się po drodze. Okej, aha, i to <laughs> pył i kości. A, potknęłam się o kość. No i gdzie to jest? A tu jest ten bęben. O, znowu ten łoś. Pisk. Nie zakradajcie się tak, ech, nie spieszyliście się. Czyżbyście stchórzyli? Zacznijmy zbierać przedmioty na nowy amulet przodków. Rozdzielmy się i przeczeszmy ten teren w poszukiwaniu wszystkiego, co może się przydać. Znowu zbieranko. Spoko. Gładki onyks. Ale tu ludzi. I to wszyscy na tych... Na dzikuskach. Fragment kła. Fragment kości. Już? Okej. Masz coś? Świetnie, my też. Powinno wystarczyć na amulet. Znikajmy stąd i to już. Okej. Tu jest jakieś zadanko jeszcze. Ktoś tu ma zadanko. Aha. Okej. Rocco. Nieustraszona wojowniczka. Aż cały czas byłaś poddenerwowana. Co się dzieje?
Chrząknięcie. Nic mi nie jest. Możesz nam powiedzieć. Ech, w porządku, boję się, jasne? Tak, wiem. Najtwardsza wojowniczka z całego stada jest przestraszona. To miejsce mnie przeraża. Czuję tutaj, jakby przodkowie wpatrywali się we mnie swoim lodowatym wzrokiem. Czy to ci nie dodaje otuchy? Wszyscy twoi dziadkowie i wszystkie twoje babcie podziwiają teraz twoją odwagę. Nie, czuję, że ich zawiodłam. Odkąd moja siostra odeszła do tego stada marzycieli, nie potrafiłam tutaj przyjechać. Jest mi po prostu wstyd. O czym ty mówisz, Ash? Jesteś jednym z najdzielniejszych wojowników i to nie twoja wina, że twoja siostra odeszła. Ona musiała odnaleźć własną drogę. Prawda, Paula? Nic się nie dzieje bez powodu. Prychy. Dokładnie, odejście twojej siostry to nic złego, to dla ciebie szansa na rozwój. Pomyśl tylko, o ile będziesz silniejsza i szybsza, pędząc po okolicy z prędkością dźwięku. Rży cicho, ale wy jesteście słabi, bo myślę o tym, co powiedzieliście, ale nikomu ani słowa, dobra? Jestem nieczułą wojowniczką i nie chciałabym zepsuć swojej reputacji. Dochowam tajemnicy pod jednym warunkiem. Chodź ze mną jeszcze raz na poszukiwanie artefaktów wojowników. To była świetna zabawa. Dark Force, Paula, wy też chodźcie. Ech, chyba mogę to zrobić. Dobra, spotkamy się tutaj i spróbujemy znaleźć więcej fajnych przedmiotów dla pozostałych wojowników. Okej. Wspaniale, twoi przodkowie byliby z ciebie dumni, Ash. I twoja też, Paula. Wszyscy dziadkowie... I twoi też, aha. Wszyscy dziadkowie i wszystkie babcie. Do zobaczenia następnym razem. <clears throat> Właśnie, my tu mamy jakiś dziennik. Nocna straż. Bryła soli i woda. Wyczuwa strach. Hobby tratowanie różnych rzeczy, by pokazać swoją dominację, dbanie o to, by pozostałe konie za dobrze się nie bawiły. No. O! Tu mamy wszystkie konie. Zobaczymy sobie to. Jak mamy chyba jeszcze jedno zadanko. Chwila, zaraz wam powiem. 2. No dobra. 2. I to jedno to będzie przejście do jodłowego gaju. Tak sądzę. A jak tu spadnę, to się zabiję? Tak.
<clears throat> No dobra, to spróbuję stąd jakoś zjechać. A jak tu spadnę, to też się zabiję? Nie. Dobra. Jedziemy posłuchać rozważań Willow. No. Paula, cieszę się, że cię widzę. Przepraszam, trochę mnie poniosło, bujam dziś w obłokach, unoszę się na wietrze i myślę o dawnych czasach. Tak wygląda życie mistyków. Nie zawsze jednak byłam mistyczką, wychowałam się wśród wojowników, ale nigdy, nigdy ich nie rozumiałam. Gdy dorosłam, przyszłam tutaj i od tamtej pory czuję, że jestem w domu. Czasem wciąż mam jednak wątpliwości, wiesz? Najtrudniej było zostawić moją siostrę Ash. No, największy twardziel wśród wojowników to moja siostra. Jesteśmy zupełnie różne, a nasze siostrzane relacje pozostają napięte, odkąd odeszłam. Czasami zastanawiam się, czy dobrze postąpiłam, opuszczając wojowników. Jak myślisz, powinnam była zostać? <clears throat> Zawsze idź za głosem serca. Że tak też zrobiłam i teraz jestem tutaj, po kolana w błocie, rozmawiając z mieszkanką szarego świata, ale bardzo mi to odpowiada. Widzę, że masz takie same wątpliwości jak ja, chyba nigdy się nie dowiem i będę musiała żyć zastanawiając się, jakby wyglądało moje życie, gdybym nie odeszła. Och, Paula, bije od ciebie prawdziwa mądrość. Wydaje mi się, jakby nasze dusze znały się już od bardzo dawna. Mam pomysł, który pomoże mi poczuć głębszą więź z moim dawnym życiem wojowniczki. Nie mam co do ciebie żadnych wątpliwości po tym, gdy mnie wsparłaś podczas konfrontacji z Ash. Przyszła sobie taka Paula i namąciła tym konikom w stadach. Pomożesz mi kolejny raz, kochana mieszkanko szarego świata? Dziękuję, potrzebny mi przedmiot z pewnością będzie się wyróżniał. Nie mogę po niego pójść sama, gdyż stada muszą się bezwzględnie trzymać swoich części wioski. Powodzenia. Ojej, i tak daleko znowu gdzieś. Dlaczego? Jak ja bym miała to robić jeszcze wczoraj na tym odcinku, <clears throat> to to by była jakaś masakra. No, jakaś masakra. Kurczę, ale ładne kamyczki. O, grzyby na drzewie. Jak tam dojechać? Jak ja mam tam wjechać?
Halo, czemu to jest takie skomplikowane? O, to jest jakaś podwózka. <clears throat> Ej. Ja dobrze jadę? To chyba nie miało być na tej górze. Nie no, chyba dobrze jadę. Chwila, tu jest sklep czyj? Mistyków. Jest to śliczno głowie. Chadzka, more mistyka. Towarzyska. A ja jaka jestem? Jaka ja jestem? Neutralna, ale kolejny poziom to jest towarzyska. Aha, od 500. No to będę musiała robić jakieś zadanka. Bo ja chcę to o głowie. Nawet chyba mam pieniądze. No prawie. Dobra, jak tam wjechać? Gdzie to jest? Aha, to tam jeszcze za tym drzewem? Nie. Ej no. Jak tam wjechać? Nie no, to jest u góry. Tak, to jest tam u góry, tylko ja nie wiem, jak tam wjechać. Ło. <clears throat> Ej no. Jakoś tutaj? Powiedzcie, że jakoś tu. Tak, jakoś tutaj. Okej. To pewnie ten przedmiot, którego szuka Willow. <clears throat> Lepiej oddajmy tą roślinę Willow. A co to jest? Aha, ja jej tutaj nie mam nawet.
Ojej, znowu tyle jechać. No i jedziemy do Willow. <clears throat> W ogóle znalazłam wczoraj 3 kody. Na czapkę, kapelusz i taką czapkę zimową. To zaraz wam pokażę, bo ja sobie wzięłam czapkę zwykłą, niebieską. Od mistyków. I ja wam te kody wyświetlę na ekranie, bo nie wiem jak zdjęcia. Zdjęcia chyba nie. Po prostu wam wyświetlę kody. I niestety to jest tak, że możecie sobie wybrać tylko jedną rzecz. A zaraz zobaczę po prostu, <clears throat> co jest na co i wam zaraz powiem. Moja roślina, tęskniłam za nią, odkąd tylko odeszłam. Znaczy dla mnie tak wiele, że nawet nie potrafię tego wyjaśnić. To pewnie dziwne, że tak mi zależy na tym malutkim darze natury w doniczce, podczas gdy dookoła jest tyle zieleni. Tylko że tę roślinę dostałam od Ash. Tamtej nocy na mojej sierści pojawił się pierwszy pasek, a Ash była ze mnie taka dumna. Jej malutka siostra wyrastała na wojowniczkę, idąc w jej ślady. <clears throat> Ash widziała jednak, że ja nie byłam aż tak podekscytowana. Zawsze byłam czarną owcą stada. Gdy inne źrebaki pędziły po równinach galopu, ja wpatrywałam się w nocy na niebo. Więc Ash dała mi tę roślinę, bym miała się czym opiekować, bym mogła jej opowiadać o wszystkich swoich zmartwieniach. Dzięki temu moje życie wśród wojowników nie było takie samotne. <clears throat> Jezus. Zostawiłam sporo takich rzeczy na terenie wojowników. Miło by było je znów zobaczyć. To naprawdę drobiazgi. Nikt za nimi nie będzie tęsknił. Ty możesz bez problemu wchodzić na terytorium wojowników. Jeśli się tam udasz, to czy możesz wziąć coś, co należało do mnie? Nie będę prosić o nic wielkiego, obiecuję. To takie małe pamiątki, jak ta roślina. Potem możemy je oddać i nikt się nie dowie. No, mam tam jechać. Paula, dziękuję za twoją pomoc. Odwiedź mnie jeszcze kiedyś na moczarach. A nie. <clears throat> Dobra, to wam zobaczę te kody. <clears throat> Okej, mam. Taki brązowy kapelusz to jest kod Forester. Taka zimowa czapka z takimi goglami na tym to jest Warrior i Mystic to jest taka niebieska czapka. Ja sobie właśnie ją wzięłam. O nie, nie, nie to. Taka o.
Tak, i ta czapka to jest Mystic. Więc i niestety, ale możecie sobie wybrać tylko jedną z tych rzeczy. Może ja to przebiorę, bo tak średnio mi pasuje. Dobra. <clears throat> I teraz jedziemy tam. Chwila, muszę sobie coś sprawdzić. Okej. I jedziemy. O, czy ja się tu nie utopię? No, chyba nie. <gasps> Utopię! Muszę jechać jakoś tu. No okej. No ja tam chcę, ja tam chcę. Ej no. A jak to mnie tam nie wpuści? Muszę tu wjechać. O, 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 o. Ha. Jestem. No nie. Nie wjadę tu. Muszę normalną ścieżką. <clears throat> I ostatnie zadanko. I już chyba więcej nie ma i trzeba robić reputację. To jest przejście do Jodłowego Gaju. <clears throat> Tak sądzę. Stój, wiesz gdzie jesteś? To przejście do Szarego Świata. Przejść tędy mogą jedynie te konie, które chcą odejść do świata zewnętrznego. Niektórzy z naszych braci i sióstr opuszczają dziki las, by zaprzyjaźnić się z człowiekiem. Czasami idą sami, a czasem towarzyszy im brodaty strzelec. Oczywiście zawsze mogą do nas wrócić. Jeśli jednak przestaniemy strzec tego miejsca, to stada mogą zacząć je traktować jak ciągle otwartą furtkę. No i ci wścibscy ludzie też zaczną tu zaglądać. Dobrze, teraz czas na najważniejsze. Jakie jest hasło? Sezamie, otwórz się. Gałązka, płatek, siatko pyta. No niech będzie. Dobrze, dawno już nikt nie podał prawidłowego hasła. Możesz przejść. W dzisiejszych czasach ostrożności nigdy za wiele. Niektóre ze źrebaków i źrebic wymykają się, żeby kraść kostki cukru z leżącej niżej wioski. Okej. Bądź bezpieczna, dwunożna istoto, zajrzyj jeszcze kiedyś do dzikiego lasu. Okej. I co? I tyle. I mamy reputację, tak? No, nie mam już żadnych zadanek. No dobra. Pojedziemy sobie przejściem. Przesmyk do szarego świata.
Okej. Może być. <clears throat> No ładne, ładne. Ja się wczoraj zastanawiałam, jak tu wjechać i to jest z wioski, a ja chciałam za wioskę jakoś wjechać i się dziwiłam, czemu są góry. Okej. Dobra, już czaję. Ej, no to spoko. No dobra. A więc w tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!